Puszczę to, co wysłał Marcin na Telegramie, najpierw do Donate'a, że Michał siedzi. A jest ten. Takie jest. Zaraz, czy dam radę puścić? Jak to było tutaj? Wiadomość. Zaraz. Aha, otworzymy jeszcze raz. Żulik siedzi, durnie rozkminy robią.
Stały widz, 20 zł. Żulik siedzi, a durnie rozkminy robią?
Stały widzu, skąd takie info jest, kurde, no. Bo ja to widziałem info, że to napisał.
Chciałbym, żeby to była prawda.
To info, zaraz sobie. Czekajcie, zaraz to otworzę Telegrama. Tylko jeszcze.
Wiesz, no to jest, to mówię, słuchaj, no
Czekaj, Tolek, poczekaj chwilę. Skąd to info mam? Mam tutaj to ze strony, z kanału tutaj Krwiopijcy, Jacka Lejba, Jacka.
O.
No, <clears throat> tutaj właśnie było o Michale Żulikowskim i tu właśnie Paweł Bednarz dał w komentarzu, że właśnie, że Michał siedzi, został zatrzymany.
Jest ciekawy komentarz. Ciekawy komentarz jest.
Taki komentarz dał.
Czekajcie, Ania Ginger napisała. Fajny komentarz, który spodoba się Ania Ginger.
Czytaj, dawaj.
To mógł być mord rytualny. W końcu Michał był z Krakowa, a Kraków z tego słynie, z niewyjaśnionych zaginięć. W dodatku miał 33 lata, a symbolika jest ważna w tych rytuałach. Dziwne, nie?
Aha. Dziwne, dziwne.
Jakiś mord rytualny.
Dziwne. No, Marcin Słowianin pisze, że <clears throat> Michał Żulikowski jest w Krakowie widziany, brodę ma zgoloną. Że widziany jest. Tak tutaj ten Marcin pisał, Słowianin. Że nawet napisał, że poprosi kolegów, żeby fotki robili. No nie wiem, ale to jest, jak jest widziany, jest wersja, że jest zatrzymany, no to nie może być widziany na ulicy, no kurek zatrzymany jest, aresztowany, nie? To się wykluczają teorie spiskowe. Jeszcze może znajdę.
Ale później też było dziwne też jeszcze, że na przykład było tak, że znaleziono jego samochód i długo nie było tego jego ciała. Z tydzień go chyba szukali, nie? A później powiedziano,
A nie, właśnie, kilka dni, najpierw samochód, a później ciało znaleźli. Tak, było takie coś.
tak, że tego ciała nie było. A później powiedzieli, czujny mówi, że koło samochodu znaleziono ciało. No to jak koło
No ale skąd ta informacja tylko była? Skąd ta informacja? Nie było od policji, żadnych służb, tylko tutaj jest NWK24.
znaczy on mówił, że
Z komentarzy, ludzie pisali komentarze i właśnie
Tak.
ale nie, on mówi, że on miał, ten czujny mówi, że on ma jakąś taką tak zwaną, to się określa, wtykę w policji, zaufanego człowieka, który właśnie mu te informacje gdzieś tam przemycił, no.
ciekawe, czy nie jakieś fejki wymyślali.
Bo to mówił tego, mówił u roli na tym nowym kanale, tak akurat jak fragmenty słuchałem, no.
Mhm. A, czekajcie, bo chciałem, zaraz to puszczę z Telegrama, co Marcin wysłał. Czekajcie, mam mikrofon włączony. Mam włączony.
Jeszcze on to robił ten Żulikowski takie dziwne filmy, jakiś tam facet, który się nazywał Istotą, jakieś takie przekazy dawał, niby to jasnowic, niby coś tam.
No słuchaj, Istota to u mnie był na streamach lata temu ostatnio chyba.
Kojarzycie?
Ja już ludzie go nie chcieli słuchać już, bo tam zaczął jakieś głupoty gadać.
On wydaje mi się, że taki trochę słaby.
Słaby, nie?
Słaby jasnowic, tak.
Ale od tego...
On po prostu mówił to, co w mediach każdy sobie może przeczytać na temat Ukrainy i tak dalej. Nic takich nie mówił odkrywczych rzeczy jakichś, które z kosmosu czy skądś wydedukował, nie?
Mhm.
To tak jakby trochę taki gościu wyglądał, jakby chciał być jasnowidzem, ale tak by mu nie szło to.
Stały widz, 20 zł. Kłamstwo kłamstwem pogania. Czujny to debil.
Dobra, tutaj nie... Dzięki stałe widzu, ale proszę tutaj nikogo nie obrażać, innych tutaj youtuberów. Dzięki z donata. A właśnie, odpalę go Telegrama, co wysłał Marcin. Co tam było na tym Telegramie? Co to jest? Zaraz. A, gdzie ten Telegram? Mam.
Ja jestem jak coś.
Czekaj, odpalamy, co to jest.
A przechodzimy do tematu Olszańskiego? Czy jeszcze nie?
Poczekaj chwilę. Co to kurwa jest? Kurwa, po jakiemu to było? Reptyl jakiś. Piszecie. No to grubo, grubo.
A masz tam, Gabriel, jakieś nagranie ktoś przesłał, jakieś na Telegramie. Coś możesz puścić? Czy tam te rytuały, czy...
Ty, ja to puściłem, tylko jak to poszło na YouTube, ja to słuchałem, ale jak wy słuchacie, wy go nie słyszeliście. To na Telegramie jest.
No, co to było?
Na Skype'ie tego nie słyszeliście, ale ludzie na YouTubie to słyszeli. Tak, tak, to jak to puszczę, tak to działa. Jakaś klątwa. Kurde, trzeba to klątwo...
Odczynić jakąś. Tak, odczyniamy klątwę. Klątwa i w pizdu. Odczyniona, no. Już. Jak ten gość? Siwaszkę.
Tajne info.
Książkę.
9 złotych.
A.
Od znajomych z policji z Krakowa Żulikowski miał kulę w głowie, chyba użył swojej TZN, wsadzono do ręki, śledztwo trwa, dlatego nie ma informacji. Gdzie istota był i reszta.
A właśnie
Tajne info. Że postrzelony, zastrzelony Michał. Od tyłu to puścić. Kurwa. Od Gamesa, Sinshiv Destroyera jakieś coś to nagranie. Nie wiem, jak od tyłu puścić tutaj. No ale czekajcie, zastrzelony, że to śledztwo trwa, przecież były informacje, to jest znaleziony, zastrzelony ten człowiek, nie? To trwa śledztwo, nie? Ale żadnego info nie ma, kurwa, no nie wiem. O tej całej sprawie. Nie wiem, no. Kurde.